Baldur's Gate 3. Porzucona. Czyta Michał Matuszak. Za życia pełniła wzorową służbę. Codziennie składała ofiarę pani utraty. Codziennie wyzwalała się z tyranii pamięci. Z czasem zapomniała wszystko. Tych, których znała, to, co lubiła, a nawet własne imię. Na ołtarzu swojego oddania złożyła ostateczną ofiarę. Swój opróżniony umysł. A gdy umarła, przebudziła się po śmierci w bladym, mglistym mieście osądu i czekała, aż pani utraty po nią przyjdzie. Miliony dusz mijały ją bezbarwnymi falami, lecz w jej dłoni nie zmaterializowała się żadna dłoń. Żaden głos nie wyszeptał jej polecenia do ucha. Żadna wskazówka nie ukazała się na wyblakłym, pustym niebie. Czas, niematerialny czas, opływał ją jak powietrze. A mimo to bogini wciąż nie przychodziła po swoją wierną służkę. Kelemvor litował się nad nią na tyle, na ile władca umarłych może litować się nad śmiertelną duszą, lecz nic nie mógł dla niej zrobić. Kapłanka pani utraty, porzucona mimo swojego oddania, być może ma do odebrania jeszcze jedną lekcję. Nie o zapominaniu, lecz o byciu zapomnianą.